Tak mówi Pan, niech ockną się i przybędą narody te do doliny Joszafat, bo tam zasiądę i będę sądził narody okoliczne. Zapuśćcie sierp, bo dojrzało żniwo, pójdźcie, deptajcie, bo pełna jest tłocznia, przelewają się kadzie, złość bowiem ich jest wielka. Tłumy, tłumy w Dolinie Wyroku, bliski jest dzień pański w Dolinie Wyroku. Dziś słyszymy opis sądu Bożego, sądu ostatecznego. Widzimy, jak w Dolinie Joszafat zbierają się tłumy na sąd Boży, bo przelewają się kadzie, złość bowiem ich jest wielka. Tłumy w, tłumy w Dolinie Wyroku. Złość jest wielka. Opis końca świata. Bo złość jest wielka, bo wielki jest grzech, bo wielkie jest zło. I gdzieś ta myśl, że już zbliża się koniec świata. Często wracają, zwłaszcza teraz, kiedy się dzieją różne trudne rzeczy, straszne rzeczy się dzieją w świecie. Często gdzieś wraca ta myśl, pewnie to już koniec świata, pewnie to już czas apokalipsy, pewnie już niedługo przyjdzie Pan. Ale tak jak patrzymy na historię, to w wielu wiekach, w wielu czasach ludzie tak myśleli, że to jest koniec. Nawet już na samym początku, jak czytamy listy świętego Pawła, to już Paweł mówi o tym, że niedługo przyjdzie Pan i najpierw zabierze tych, którzy już umarli, potem nas na obłokach. Że to myślenie już pierwszych chrześcijan było takie, że już będzie niedługo koniec świata, niedługo będzie powtórne przyjście Jezusa. I ciągle tak myślimy. A z drugiej strony trudno nam pomyśleć o tym, że jeszcze ten świat może być bardzo długo. Pamiętam niedawno na koncercie, na koncert często przychodzą ludzie zupełnie nie, nie z naszego kościoła, może, może niewierzący, albo nie, nie wiem jak, jak wierzący. I tak mówię do nich, bo koncert był o muzyce średniowiecza i muzyka z jedenastego, trzynastego wieku. I tak później mówię do ludzi, że słyszeliśmy muzykę z jedenastego wieku, a ciekawe, jaką muzykę z naszego wieku, naszego czasu, która teraz powstaje, będą śpiewać, grać w trzydziestym wieku. I ludzie zaczęli się śmiać. I tak sobie myślę, jak trudno jest sobie nam wyobrazić trzydziesty wiek, że może być coś takiego i jeszcze coś tam przetrwa do tego czasu. Że kiedy myślimy o końcu świata przybliżającym się, że on może być już całkiem niedługo, to myślimy realnie i często o tym mówimy, często o tym myślimy. Ale jak sobie mamy wyobrazić trzydziesty wiek, już nam jest to dużo trudniej. I może to i dobrze, że ciągle w różnych czasach myślimy o końcu świata, o tym, że on może być już niedługo, bo już tak się źle dzieje, że pewnie to jest to, o czym mówił Jezus. I dobrze, jak wszyscy żyjemy w takim kontekście, w takiej perspektywie sądu ostatecznego, że ten sąd będzie już całkiem, całkiem niedługo.
I to myślę, że nas tak bardziej mobilizuje, pomaga nam, żeby, żeby dobrze żyć, żeby godnie żyć. I czasem jak y, słyszę o sądzie, na przykład tutaj często bardzo się używa takiego stwierdzenia straszny sąd, na strasznym sądzie. Myślę, że ten straszny sąd niekoniecznie będzie straszny, bo słyszymy nawet w tym dzisiejszym opisie, że on będzie straszny dla tych, którzy czynili zło, ale są też takie słowa: Pan jest ucieczką swego ludu i ostoją synów Izraela. Kiedy mowa jest właśnie o Bożym Sądzie, słyszymy, że Pan jest ucieczką swego ludu i ostoją synów Izraela, że Pan jest obrońcą, Pan jest ucieczką, że właśnie w tym czasie sądu to dla nas, którzy, można, można powiedzieć, cierpieć będziemy niewinnie, Pan będzie taką ucieczką. O, nareszcie przyszedł. O, jest ktoś, kto staje w mojej obronie. Czyli ten sąd niekoniecznie musi być straszny. Ten sąd może być wybawieniem, może być czasem radości. Wszystko zależy od tego, jak przeżywamy swoje życie. I warto tak w życiu myśleć czasem o tym, jak ten dzisiejszy dzień, jak to, co dzisiaj robię, będę przeżywał na Bożym Sądzie. Czy to będzie dla mnie straszny sąd, czy to będzie dla mnie sąd wybawienia, radości, nadziei. Jeśli patrzymy tak na życie z perspektywy sądu, to to może pomóc nam też w przeżywaniu dzisiejszego dnia, bo może naprawdę ten sąd będzie już całkiem, całkiem niedługo. I myślę, że są takie dwa problemy związane z sądem Bożym. Jeden to jest to, że nadużywamy miłosierdzia Bożego i mówimy, nikt nie będzie potępiony, Pan Bóg wszystkich zbawi i w ogóle się nie mamy czego bać. Ale takie myślenie może nas doprowadzić do tego, że hulaj dusza, piekła nie ma, grzesz sobie ile chcesz. Nie byłoby to czymś dobrym. A drugie jest przegięcie w drugą stronę, kiedy zaczynamy sądem straszyć, kiedy się wszyscy sądu boimy, niezależnie od tego, co, co czynimy, jak żyjemy, żyjemy w ciągłym strachu. Myślę, że Pan Bóg nie chce tego od nas, żebyśmy żyli w ciągłym strachu przed, przed sądem Bożym. To miłosierdzie jest, jeśli się o to miłosierdzie zwrócimy, jeśli jakoś staramy się przeżywać z Bogiem to życie, myślę, że możemy być spokojni. I dzisiejsza Ewangelia, gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego: błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł: tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Warto dziś w sobotę przyłączyć się do tego okrzyku tej kobiety, uwielbiając Maryję, błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. Błogosławiona Maryja, która zrodziła Zbawiciela. Ale jakoś ten fragment mi się bardzo kojarzy z czymś zupełnie innym. Widzimy, że Ewangelia bardzo krótka, ale możemy już coś sobie trochę wyobrazić. Gdy Jezus mówił, gdy Jezus mówił, mówił do narodu, mówił do tłumów, Wtedy jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do niego. Miałem kilka razy tak, że na kazaniu ktoś, ktoś zaczął mówić, czy na jakiś... Ja mówiłem do ludzi, dużo ludzi zebranych, cisza, wszyscy słuchają i nagle ktoś się wyrywa, ktoś zaczyna krzyczeć, ktoś zaczyna coś mówić. Trochę takie nieprzyjemne. Są takie kazania, gdzie jest mniej ludzi, gdzie sam prowokuję to, żeby ludzie coś powiedzieli, to zupełnie co innego, ale kiedy ktoś zaczyna krzyczeć, ktoś zaczyna jakieś pytanie zadawać i nagle w trakcie kazania, to jest trochę takie zadziwiające i, i niezbyt raczej przyjemne. I myślę, że w tym momencie coś takiego było, że Jezus mówi, mówi Ewangelię, mówi o Królestwie Bożym, a ktoś z tłumu zaczyna krzyczeć. I co krzyczy? Kobieta, która mówi o jaka, jaka szczęśliwa jest twoja matka. Być może, jak, jak jakoś sobie wyobrażam tą kobietę, że to była kobieta, która miała dzieci w wieku Jezusa, może syna w wieku Jezusa, że ona widzi w nim jakby swojego syna. I ona zaczyna zazdrościć jego matce, że taki syn, taki mądry, taki wielki, taki dobry. Być może jej syn gdzieś się pogubił, być może jej dzieci gdzieś się pogubiły. I ona może zazdrości tej matce, matce Jezusa, chciałaby mieć też takie dzieci. Warto tutaj może też zwrócić się do Maryi, kiedy mamy jakieś trudności ze swoimi dziećmi, gdzieś się dzieci pogubiły, gdzieś odeszły od Boga, czy gdzieś się pogubiły. Pomodlić się za te dzieci, pomodlić się za rodziców przeżywających takie trudności. Ale też yy, ta kobieta zaczyna krzyczeć emocjonalnie. Jezus mówi, Jezus przemawia, Jezus głosi, a w tym momencie ta kobieta zaczyna myśleć, jaka szczęśliwa jego matka. Czyli jakby zupełnie nie słucha tego, co mówi Jezus. Może dlatego Jezus później mówi, tak błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i przestrzegają go. Może jakby mówi jej, no wszystko to prawda, ale może posłuchaj uważniej, co ja mówię, a nie, a nie zazdrościsz mojej matce. Czyli widzimy tutaj taki problem, że czasem nieuważnie słuchamy Słowa Bożego. Jest jakieś kazanie, czasem widzę na kazaniu, czasem widzę, że bardzo uważnie ludzie słuchają, a czasem widzę niektórych, którzy gdzieś zaczynają coś robić, gdzieś zajmują się czymś zupełnie innym. Jak mi jest ciężko mówić kazanie, kiedy widzę, że ktoś, ktoś nie słucha, nawet jak część słucha, ale ktoś zaczyna się kręcić, widzę, że zupełnie nie, nie słucha. Trudno jest mówić kazanie, bo czasami mam wrażenie, że, że mówię do siebie zupełnie inaczej, kiedy widzę to zasłuchanie ludzi. I czasem tak jest, że może i my gdzieś tak słuchamy tego kazania, ale w ogóle nie słyszymy, co tam ksiądz mówi. Może słuchamy rozmyślania i myślimy, a czemu tutaj taki kolor dziwny tego tła, no bo innego nie znalazłem. Bardzo proste wyjaśnienie. Ale może właśnie gdzieś najpierw nam się włączają jakieś emocje, uczucia, jakieś takie Ludzkie spojrzenie na, na tego, kto głosi, jak głosi, na to, co jest dookoła. Może przyjdzie, chodzimy do kościoła, jak nowy kościół, to patrzymy, ładny, brzydki, wychodzi jakiś ksiądz, czy, czy ładnie mówi, czy brzydko, czy jaki ma głos. Czasem gdzieś się rozpraszamy na takie ludzkie rzeczy, na takie emocjonalne, uczuciowe i gubimy głębię, głębię słowa. I tu myślę, że jest bardzo takie mocne wezwanie w tej Ewangelii do tego, żebyśmy spróbowali z tym powalczyć, bo no to jest ludzkie, to jest normalne, że gdzieś ten ludzki element gra też bardzo mocno i te uczucia, emocje, ale żeby może czasem zamknąć oczy i wsłuchać się w słowo, spróbować wejść w głębię tego słowa, zapytać: Panie, co chcesz mi powiedzieć? I co ja powinienem usłyszeć, co Ty chcesz, żebym ja usłyszał w tym słowie? Albo modlitwa, to też nie, nie patrzeć dookoła siebie, ale, ale wejść w głębię modlitwy, spróbować przejść przez ten element ludzki, element uczuciowy, emocjonalny, żeby wejść w głębię wiary, w głębię Słowa Bożego, w głębię modlitwy. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z miasta Gubkiński. To już jest droga tam z północy na południe do Surgutu. Jeszcze zostało pięćset kilometrów. Tutaj wczoraj była msza święta z wspólnotą, która jest w tym mieście. Teraz gdzieś tu znaleźli jakiś hotelik, gdzie, gdzie można przenocować. I właśnie w tym w pokoju teraz, w tym hoteliku na, nagrywam to, to rozmyślanie. Nie mieli gdzie przyjąć nas w swoich mieszkaniach, mają skromne warunki, więc gdzie możemy, tam nocujemy. Całkiem sympatycznie. Pozdrawiam serdecznie, dobrego dnia życzę, z Panem Bogiem. A jeszcze chcę dodać, że jak żeśmy jechali dzisiaj, to nas już napadł potężny śnieg. Zaczyna się. Pół roku przed nami.